Darmowy prąd w firmie. Dzisiaj firmy o rachunkach 3000 do 4000 zł miesięcznie maksimum, czyli przekładając to na zużycie po cenach firmowych 3,50 za 1 kWh do 1000 kWh. Co to oznacza? Że nasza instalacja teraz założona ma szansę zwrócić się nam przed okresem 2 lat. Takie jest założenie. Oczywiście ma szansę zwrócić się nam w pieniądzach, dlatego że jeżeli będziemy musieli ją przepuścić przez amortyzację, no to wiadomo, że będzie zwracała się dużo dłużej, prawda? Dla takich poborów fotowoltaiki proponuję około 4 kW z kilku powodów. Po pierwsze, żebyśmy nie przepłacili, nie założyli instalacji za dużo, ale też w nowych warunkach net billingu, zwłaszcza będąc firmą, bardzo mało opłaca się nam bycie prosumentem, bo my kupujemy prąd po 3,50, ale wyprodukowanych kilowatogodzin nie odliczamy od zużytych kilowatogodzin, tylko wyprodukowane i niezużyte kilowatogodziny odprowadzamy po 55 groszy. Czyli wszystko, czego nie zużyjemy w danym momencie, tracimy na tym 3 zł. Tak? Jeżeli danego dnia na przykład jest ciężki, pracowity dzień w firmie, zużywamy 100 kWh, to zapłacilibyśmy za to 100 razy 3,50, 350 zł tego dnia. I jeżeli na przykład w niedzielę my sobie tego prądu, te 100 kWh za sobotę i niedzielę naprodukujemy, to one wchodzą do sieci i od tych 350 zł odejmuje nam się tylko 50. My 300 ciągle musimy zapłacić. To nie jest tak jak w poprzednim net meteringu, gdzie każda kilowatogodzina, którą wysłaliśmy, 0,8 tej kilowatogodziny odejmowało się nam od tego, co zużyjemy. Dlatego w tej chwili mocno opłaca się zużycie własne. Jako że mocno opłaca się zużycie własne, to również opłaca się magazyn. Bo policz tylko, jeżeli w ciągu dnia masz momenty, kiedy ten pobór w firmie jest mniejszy niż 4 kW. Masz na dachu 4 kW paneli, co oznacza, że przez 10 godzin dziennie wyprodukujesz 40 kWh. Czyli dziennie produkujesz prądu za 140 zł w cenie zużycia. Jeżeli tego prądu zużyjesz tylko 20 kWh, a 20 pójdzie do sieci, i na przykład zostawisz na noc włączone lodówki, zamrażarki, które będą ci pobierały prąd, to ty te 20 kWh oddasz firmie energetycznej za 11 zł, po czym przez noc odkupisz je za 70 zł. To już oznacza, że magazynowanie energii w tej sytuacji bardzo nam się opłaca. Mało tego, zyskujemy możliwość taniej instalacji, bo nie musimy certyfikować instalacji, nie musimy brać instalatora z uprawnieniami do tego, żeby te 4 kW paneli to tak naprawdę jest 8 paneli na dachu. 8 większych paneli lub na zadaszeniu nad samochodem, żeby nam się latem nie grzało. Chiński inwerter 2700, chyba ciągle na AliExpressie są oferty. Trochę przewodów i jedna bateria z wózka widłowego. A jeżeli masz magazyn, no to w ogóle nawet nie potrzebujesz nic kupować. A jeżeli masz, bo tutaj pozdrowienia dla drugiego Arka, który właśnie zapytał mnie, co się dzieje, bo on 3,50 płaci za kilowatogodzinę. Jeżeli masz dostęp do akumulatorów samochodowych, na przykład takich 225 Ah, to 225 razy 12 V, to każdy taki akumulator to jest około 2,5 kWh energii. Czyli jeżeli taki chiński inwerter potrzebuje magazynu 48 V, to spinasz takie 4 akumulatory w szereg i masz około 10 kWh. Ok, to nie są nowe akumulatory, więc pewnie trochę mniej. Ok, nie powinieneś tego wyjeżdżać do zera codziennie, ale już w czterech takich akumulatorach spokojnie 6 kWh możesz zużywać cyklicznie, co oznacza, że nawet duża bateria chłodni powinna na tym wytrzymać całą noc. Dodatkową zaletą jest to, że do 6,5 kW mocy w piku nie potrzebujesz zgłaszać, a więc i płacić za inspekcję przeciwpożarową. Na dodatek te chińskie inwertery, większość z nich ma w rzeczywistości ładowarki o mocy 4 kW. Czyli to jest 5,5 kW, no bo inwerter a inwerter, nie? To jest 5,5 kW mocy dostępnej dla Ciebie dla odbioru ze słońca, z baterii, z czego bądź. Ale możliwości wejścia MPPT są zazwyczaj zakończone na 4 kW, a nawet jeżeli nie, to tam jest tak, że maksymalne napięcie rozwarcia, czyli to, co się nazywa VOC na panelu, po złożeniu tych wszystkich paneli w szereg nie może przekroczyć 500 V i maksymalne napięcie pracy bardzo często jest na 400 V, co jest w ogóle totalnym idiotyzmem, dlatego że dla paneli zazwyczaj ta różnica to jest 20%. Nie? Więc to jeżeli 500, to przynajmniej 420, 430. Przy 499 rozwarcia napięcie pracy będzie około 420 V.
Musisz wybrać to, co będzie niższe i tyle paneli połączyć. Ale powiedzmy przy 450 W panelach to jest po prostu 8 paneli na dachu. I już, instalacja gotowa. Dwa przewody schodzą na dół, wpinamy je do naszego off-gridowego inwertera, wpinamy 230 V z naszej firmy również do tego inwertera, podpinamy akumulatory i wyjście już wychodzimy na te urządzenia, które chcemy podłączyć. Co zrobić, jeżeli mamy urządzenia trójfazowe? Jeżeli to są urządzenia, które pobierają dużą ilość prądu miesięcznie, nie dużą moc, to nie jest tak, że jeżeli ja na przykład przez godzinę dziennie używam wielkiej trójfazowej spawarki 180 A, bo to właśnie to żeśmy z Arkiem oglądali, to to jest 4 kW poboru, czyli 4 kWh dziennie, ona niecałą godzinę pracuje z pełną mocą. Więc powiedzmy, że to będzie około 2 kWh dziennie, to musisz policzyć. To to jest 7 zł razy, no powiedzmy 25, bo w niedzielę się nie pracuje. Czy to oznacza, że opłaca się kupić trójfazowy inwerter za 8000 zł? Twoja decyzja. Twoja decyzja, bo są inwertery trójfazowe w tej chwili również na rynku. Jest też możliwość spięcia trzech jednofazowych inwerterów, tak żeby to dawało trzy fazy. Natomiast po prostu ekonomicznie trzeba przeliczyć, czy to rzeczywiście ma sens. Dlatego, że na przykład w przypadku spawarek one potrzebują 400 V. One nie potrzebują trzech faz, ale potrzebują 400 V międzyfazowego, żeby dać pełną moc. To samo jest z częścią chłodni, agregatów w chłodniach. Również potrzebują trzech faz po to, żeby mieć 400 V międzyfazowego. Taka instalacja jest prosta, taka instalacja w cenach zakupu. Ja nie mówię o montażu, bo montażem może zająć się każdy elektryk, który obsługuje naszą firmę. To to jest 2700 inwerter. Przy słabym kupowaniu 8000 zł panele i bateria akumulatorów, no to już w zależności od tego, jak dobrym biznesmenem jesteś, czyli czy masz znajomych, którzy mają magazyny, gdzie można byłoby się dostać i kupić od nich tanio baterię z wózka, czy masz znajomych, którzy wożą tirami rzeczy i można by było kupić dwa komplety akumulatorów, bo w każdym tirze siedzą dwa. I bardzo często są to właśnie 225-250 Ah. Mało tego, na OLX-ie były sprzedawane również akumulatory takie 250 Ah w bardzo dobrych cenach. Ja wiem, że ciężko będzie to rozliczyć, dlatego że te akumulatory na OLX-ie są bez rachunków bardzo często, czyli nie będziemy mogli tego kupić z kosztów firmowych. Natomiast taka instalacja jest o tyle fajna, że tak, ten inwerter możemy odliczyć natychmiastowo, bez amortyzacji. Amortyzować musimy tylko zakup paneli.
I taka instalacja, przyjmijmy, że jej koszt będzie około 15 tysięcy złotych, no bo będziesz musiał zapłacić za montaż, bo nie chce ci się ganiać pracowników po dachu albo budować zadaszenia dla firmowych samochodów. Co byłoby całkiem miłe. Podejrzewam, że pracownicy byliby szczęśliwi, gdybyś zbudował im zadaszenie dla ich samochodów i dla swojego też przy okazji. To niech ona kosztuje 15 tysięcy złotych, czyli teoretycznie powinna nam się zwrócić w rok. Przyjmijmy, że pójdziemy z tym budżetem troszeczkę na maksa i nam się rozjedzie do 20 tysięcy. Na zimę do tej instalacji możemy dołożyć elektrownię wiatrową, taką około 2 kW proponuję, bo jest najniższy koszt. I mało tego, jeżeli wynajmujesz miejsce, to taką elektrownię 2 kW możesz zamocować do budynku na maszcie i potem w razie, gdybyś zmieniał lokalizację na przykład, to możesz ją łatwo zdjąć. Koszty nie będą, wiesz, zatrzymywały cię w miejscu, gdzie już nie chcesz być. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, masz pytania, pytasz w komentarzach. Jeżeli wiesz już wszystko, jedziesz, kupujesz i potem rozmawiamy, a zrobimy live'a dla tych wszystkich elektryków, bo ja wiem, że wiesz, czasami jest tak, że elektryk nigdy w życiu takich rzeczy nie robił i się boi. A w kolejnym odcinku będzie właśnie kolega psycholog, który zagiął elektryków i trzeba <laughs> go podtrzymać psychologicznie, bo on ma rację, a nie elektrycy. Więc wszystkie pytania w komentarzach. Pomagamy i jedziemy! 3,50 naprawdę warto, kurczę, zrobić sobie własny darmowy prąd. I w rok się zwróci, a potem jest już tylko za darmo, nie?